Zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądałby ślub sprzed 2000 lat? Wyobraźcie sobie, we wschodniej części świata, w Starym Nazarecie. Tu zaczyna się nasza historia o miłości Józefa i Maryi. Maryja miała 16 lat, była wyjątkowo piękna. Jej jasne włosy lśniły w słońcu, a niebieskie oczy sięgały głęboko. Józef, młody rzemieślnik, miał około 30 lat. Jego czarne włosy i krótki zarost nadały mu charyzmatyczny wygląd. Piwne oczy wyrażały wszechstronność i mądrość. Teraz zastanówmy się, jak wyglądał ich ślub. Uroczystość odbyła się w kamiennym domku ozdobionym kwiatami. Goście przybyli z najbliższej okolicy, przynosząc dary. W momencie, gdy Maryja i Józef spojrzeli na siebie, ich serca wypełniły się miłością. Wyjątkowe przysięgi miały miejsce pod niebem pełnym gwiazd. Józef obiecał chronić Maryję, a ona obiecała być mu wierną. To nie tylko ich związek, ale nowa historia miłości. Przykład miłości Józefa i Maryi pokazuje siłę więzi. Nie tylko w chwilach radości, ale także w trudnych momentach. Ich związek stał się symbolem prawdziwej miłości. Podsumowując, ślub Józefa i Maryi jest inspirującą historią. Uczy nas, że miłość jest ponadczasowa i wierna. Weszli w nowy rozdział razem z mocą zjednoczenia dwóch serc. Zachęcamy Was do odkrywania własnych historii miłosnych. Dzielenie się miłością to piękny dar. Niech opisane chwile przypominają Wam o sile miłości w Waszych życiach.